Czy możesz jeść nabiał, jeśli masz trądzik? Nabiał to produkty z mleka zwierząt, czyli klasyczne mleko w kartonie, sery, jogurty, serki kanapkowe. Trzeba pamiętać, że nabiał też znajduje się w mlecznych słodyczach, w lodach. Jedzenie nabiału będzie powodowało zagęszczenie łoju, czyli łój, który naturalnie powinien wypływać na skórę, będzie blokował się w gruczole łojowym, tworząc zaskórnik. Dodatkowo nabiał powoduje też zwiększenie wydzielania łoju, więc nie dość, że łoju jest wydzielanego więcej, to robi się on za gęsty i tym bardziej blokuje nam skórę. Dodatkowo nabiał będzie powodował uwrażliwienie receptorów, które są na gruczołach łojowych, na krążące we krwi hormony. Więc możesz mieć hormony na dobrym poziomie, natomiast jedząc nabiał uwrażliwisz swoje gruczoły łojowe na te hormony, które krążą naturalnie we krwi i Twoja cera będzie reagowała na przykład przed okresem w postaci większego wysypu trądziku. Chociaż naturalnie, gdybyś nie jadła nabiału, takiej reakcji by nie było. Kolejną rzeczą jest to, że nabiał powoduje zaczerwienienie, uwrażliwienie skóry, co jest też charakterystyczne u osób z trądzikiem. Jeśli wyklucza się nabiał, wtedy zauważamy, że skóra jakby się wyciszyła. Dodatkowo wiele osób ma też nietolerancję na nabiał, która może objawiać się na skórze. Wcale nie musisz odczuwać zmian w swoich jelitach, żeby powiedzieć, że jest nietolerancja na nabiał. Na skórze taka nietolerancja bardzo często objawia się tutaj w tej okolicy ust, w postaci drobnych, wodnistych krosteczek, które potrafią swędzić, piec i nie reagować na kosmetyki, które miałyby je usunąć. Zatem nabiał może przyczynić się do wystąpienia lub nasilenia zmian trądzikowych. Więc możesz jeść nabiał czy nie? Według mnie należy zrobić test. Wyklucz nabiał ze swojej diety na dwa miesiące. Obserwuj skórę. Zapisuj, jeśli zdarzyło Ci się podczas tych dwóch miesięcy zjeść cokolwiek, co miało nabiał, czyli dla przypomnienia zawartość mleka lub jego przetworów. U zdecydowanej większości osób wykluczenie nabiału powoduje zmniejszenie zmian trądzikowych lub zdecydowane wygojenie skóry albo po prostu nienasilanie się tych zmian, co w tak krótkiej perspektywie dwóch miesięcy jest bardzo dobrym objawem. Czy jeśli zaobserwujesz, że nabiał jednak Ci szkodził, to masz nie jeść go do końca życia? Nie jest aż tak źle. Zachowaj sobie produkty nabiałowe na specjalne okazje. Zasada osiemdziesiąt na dwadzieścia sprawdzi się tu idealnie, czyli na co dzień w domu nie jesz produktów nabiałowych. Natomiast jak spotykasz się ze znajomymi, idziesz do cioci na imieniny, pozwól sobie na zjedzenie tego, czego chcesz i zaakceptuj to, że mniej więcej za dwadzieścia cztery godziny na Twojej skórze będzie tego rezultat. Ale żyć jakoś przecież trzeba, więc jeśli będziesz jadła nabiał raz na miesiąc, to nawet jeśli na Twojej skórze wystąpi reakcja, nie będzie ona aż tak znacząca, żeby zepsuć cały efekt, który otrzymałaś.